Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku i już nie było długo odcinków, no bo o, miałam problemy techniczne i mnie nie było tak długo w domu. No a teraz, znaczy jutro jadę na wakacje i nie będę mogła nagrywać filmików, bo nie będę miała możliwości, bo jadę na wakacje, lecę samolotem, przepraszam. I nie będę miała możliwości nagrywać. I teraz nagrywam. Więc już minęło chyba pięć dni. Nie, nie minęło. Za, za jedenaście godzin. To jutro pogram. To jutro pogram jeszcze, jak mi się uda wejść. Gdy mi się uda wejść, bo ja jadę o dwudziestej drugiej piętnaście, więc się będzie uda się spoko. Uda może się. I ja może napiszę do nich, że nagrywam, bo czasami też pisałam. Drakulory napiszę. Nagrywam. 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 I przepraszam właśnie za te odgłosy w tle. Właśnie mój wujek z ciocią przyjechali z Anglii. Więc teraz nie wiem. Więc teraz gadają ze sobą. A, nagry... A nagrywam. Ona mi napisze, no i... Okej, yy, więc pójdziemy sobie na zakupy. Może coś sobie, coś sobie. Hej, i ty, ale czemu smutasz? Nie smutam. Pozdrawiam Tche Delfinka szesnaście. A, smutałam, bo miałam problem bo z koleżanką, więc to już jest nieważne. Ale dobra. Yy, zrobimy sobie jakiś nowy komplecik z tego. Może będzie jakiś fajny. To zrobimy. E, dziesięć minut tylko na, mogę nagrywać, bo Bandicamem nagrywam. O, te spodnie są fajne. A tego zegarka nie chcę. Pisałem coś? Okej. Więc pozdrawiam trochę Delfinka. Możecie mi dawać prezenty, bo, bo by mi się przydało zrobić mega prezenty. Ale to zależy od was, czy będziecie mi dawać prezenty. Zrobię sobie komplet dzisiaj ten biało-czarny. Yy, ile jest stron tego?
A, sporo.
Jakby umarł, to kasy nie dostać i no kurwa wszystko.
I tą bluzkę chyba sobie wezmę, a tu już jest inny.
No kurwa pięć klocków tam napisali.
Inny jest. Nie ma tu jakiejś fajnej bluzki. O, tu jest jakaś fajna.
Nie wiem, co mi się zdaje, że kurwa wzięli kurwa.
Może zrobię jakiś z tego komplet, ale nie jestem pewna.
Nie ma takiego kurwa banku, który ci nie zjebał. Nie? Kurwa dałem,
Tutaj siwe będzie, czy zamiast siwego to będzie czarne. I tu białe.
Gdzie mam tu
Ale zastanawiam się nad tymi spodniami, czy je wziąć.
No,
Czy nie wziąć sobie jakichś na przykład takich? Nie, te są lepsze. O wiele lepsze.
Pojebany. Zapomnij o tym, ja chuja na tą kurwa będzie.
I tu będzie białe.
A jak kurwa wypadek śmiertelny, to kurwa na kasę nie dostać, bo tak chujowo.
I już mamy trochę taki komplet, tylko jeszcze włosy do tego dobrać, jak będą jakieś niewipowskie.
No i tak się wyjebą, kurwa. A to nie dostaniesz przynajmniej kurwa tam kurwa.
A.
Jakiś kluczek coś tam będzie i tyle. No,
Haha i... Dobra, nie, jak nie lubicie mnie, to nie.
może tam coś ma jakieś kurwa.
Okej, więc damy włosy.
Nawet nie wiem, nawet nie wiesz, ile masz dostać urodziny i
Jakieś wybierzemy sobie z tego. O, tu są takie same, tylko że...
Sześć i pół
Rozumiem, rozumiem już to. Ale ja ich nie chcę, bo one mi się nie podobają. Jakieś buty muszę wziąć, bo tam nie było takich fajnych. Może te włosy będą mi pasować? Czarne, no albo białe? Nie, nie pasują. Więc damy sobie inne. Jest teraz godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć. I teraz będą właśnie dwa filmiki.
Ale tak dostała, dostała czterdzieści najpierw, a potem kurwa po miesiącu dostała drugie czterdzieści.
O, ten kucyk jest fajny.
I to sama babka zadzwoniła do P Z U i powiedziała, że pani Grażyna
I jakieś buty. I zaraz pójdziemy na jakiś czat. Te buty są niefajne.
taka czy to,
Jeszcze one mi się nie podobają.
a ja miała wszystkim pieniądze, musiała że już nic. czterdzieści plus.
Weźmiemy może jakieś japonki. Japonki jakieś weźmiemy, japonki.
Kurwa No właśnie.
Albo jakieś sandałki.
To jest
Bo teraz wszyscy chodzą w sandałach. Nie, takich nie.
Czasami wiesz, musisz to kurwa dokładnie poczytać wszystkie kurwy, wiesz.
Może jakieś baletki? Nie jestem pewna, co by tak do tego dobrać.
No właśnie, nie? Że ja wiesz, ja mogę płacić, to i płacić, wiesz, ludzi.
Zaraz się zastanowimy.
Ona mi powiedziała, że ale nie płacę,
O, te trampki są ładne, więc ja ubiorę te trampki.
Aha, to też nie ma takiego.
I ten komplet mi będzie dwa tysiące kosztował, no to ja tyle nie mam, przykro mi bardzo. Tych włosów nie wezmę.
To włożył, wiesz, żeby i tak nie odzyskał. Normalne ubezpieczenie. To też jest chuj, nie się kurwa,
Ja wezmę tylko to. Kup wszystko.
No, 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 no to było kurwa siły.
Okej. Zostało mi siedemset sześćdziesiąt jeden Star Coins. Dobra, to może pójdziemy na jakiś czat.
Ale fajny mam teraz ten taki ubrania. Fajne są te spodnie. Kupiłabym sobie V I P a, ale nie mam tyle hajsu teraz na koncie. Na telefonie, sorry. Kupię sobie może za tydzień. A jest horror kawiarnia, to byśmy sobie tam poszli. Nie wolno tak w czasie filmu wyskakiwać. Reklamy.
Kurwa, sobotę.
Yy, ciekawe, czy będzie Hollywood, Księżyc. Nie ma. Nie ma, nie ma. A jest potwór?
Już kurwa
Potwór też nie ma, więc pójdziemy do myszka, myszka kawiarnia, tak. Yy, podpisz autografy. Start. To jest takie fajne, ja to lubię zawsze robić. Ja wygrywam z, z tym zawsze dziesięć.
Znaczy mówię, o to dobra, to już kurwa coś tam na
A, cztery fame dzisiaj. Okej. Też fajnie.
Czy na dziewięćdziesiąt procent.
A nie chcę łapać tej gwiazdy.
Nie, lepiej nie czytaj, pierdol to, bo kurwa, jeszcze zawału serca dostanę.
Więc pójdziemy do centrum handlowe. Mam dziesiąty level.
Kurwa, każdy swój kurwa.
dwadzieścia cztery tysiące mi brakuje do dwudziestego, nie, do jedenastego. Przepraszam, że was tak myli, zmyliłam.
Raczej nie Tak inaczej się układa, wiesz. Ale plecy mi nie wiem, nie wiem, tak jak mówią, wiesz co, tak jak mówią.
Króliczek.
Teraz zrobiłem specjalnie badanie, bo zrobiłem po
Okej, mogę cię przyjąć, nie mam jeszcze limitu.
miesiącu czasu. Zrobiłem wziąłem i stabilizowałem się. Bo to
Żeby tego nie widzieli, to napiszę tak, o. <laughs> Najlepiej.
Mówili, że
To to chodzi na priv
na rezonans na
grafy, chyba coś takiego. Chyba, nie wiem.
siedem miesięcy czekam. O ja, musi być dobrze. To może prywatnie, nie? Musiałem sobie wziąłem. Tego to mogę na trzysta pięćdziesiąt? Wszystko.
Nagrywam.
Stówce każde kurwa.
Czy ktoś powie he, może hej i ty?
Tysiąc procent. Kurwa łazić z lekarzem porozmawiać.
Jakby co, to ja nie obrabiam film, nie obrabiam filmików, nie, nie obrabiam.
Dzisiaj na badaniach systemu.
I to jest mój prawdziwy głos.
No może mam
Hejka, czy ty nazywasz się Amelka jak...
To jest Człowiek nie sprawdza, no.
Hej, czy ty nazywasz się Amelka jak w...
Ale nie wiem, to może masaże, kurwa, może możliwe, że napierdalam na na
Tak, mam na imię Amelka. Tak naprawdę to mam na imię Amelia. Amelka, Amelia. Wszyscy na mnie mówią Ami, Amelka. Więc tak.
No parodia. Wszystkiego, no kurwa, no chłopie, najlepiej jak to to się nie położy.
Hmm, ładne.
Kurwa, on ci napierdoli tym.
Pokémon X D.
Kurwa.
X D E.
No i
On chyba V I P, był V I P-em, bo ma te łóżka V I P-owskie.
osiemnaście
Okej, dobra, więc ja kończę ten odcinek. Myślę, że Wam się podobał. Jak podobał się, to lajkujcie, subujcie i zapraszam do na następnego odcinka, więc pa!